Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji meczowej po meczu Chojniczanki z Podbeskidziem Bielsko-Biała, wygranym przez Chojniczankę dwa do jednego. Jako pierwszy głos zabierze trener Podbeskidzia, trener Krzysztof Brede. Przepraszam. Trenerze, poproszę o głos.
Zacznę od tego, e, czego jakby na wszystkich kursach, które przebywamy, odbywamy, e, uczą nas, żebyśmy nie krytykowali pracy sędziego, e, szczególnie po meczu, kiedy przegracie. E, ja muszę złamać tą, te, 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 te wiadomości, które dostajemy na różnych kursach i kursokonferencjach. Muszę skrytykować pracę sędziego, bo ja dawno czegoś takiego nie widziałem. Po bramce nasz zawodnik zostaje uderzony w twarz, jest żółta kartka. Przy rzucie karnym dla Chojniczanki jest ewidentne uderzenie piłki naszego zawodnika młodzieżowca w głowę. Nie ma mowy w ogóle o kontakcie z ręką, do czymkolwiek. I przy drugiej bramce jest ewidentny spalony. Ja wiem, że środowisko sędziów odbiera tą krytykę bardzo negatywnie, że takie osoby czy ja, czy inni trenerzy, którzy o tym mówią, są negatywnie odbierani, ale nie możemy tego zostawić, bo mnie ocenia grono ludzi, mnie oceniają właściciele, kibice. No nie możemy czegoś takiego dopuszczać. Gramy mecz bardzo dobry, konsekwentny, jeśli chodzi o te działania. Chcieliśmy tak zagrać dzisiaj tutaj z Chojniczanką. Chcieliśmy, aby Chojniczanka prowadziła grę, chcieliśmy dobrze się wybraniać i wychodzić z kontratakami. W pierwszej połowie za dużo tych akcji nie stworzyliśmy, ale graliśmy konsekwentnie. Z kolei Chojniczanka nie stworzyła żadnej dogodnej sytuacji. No i w drugiej połowie, po korektach, które zrobiliśmy, troszkę wymuszone kontuzją Jaki Kolenca i, i później dokonaliśmy zmiany w przerwie, zaczęliśmy dużo lepiej, szczególnie o te działania w ataku. I to było dla nas bardzo istotne. Zostało to okraszone właśnie bramką i tym, że prowadzimy jeden zero. I w tej sytuacji, przy prowadzeniu jeden zero, proszę to sobie samemu zobaczyć, my na pewno będziemy chcieli to pokazać, bo no nie można takich rzeczy robić, bo ja nie, mi nie zależy na tym i w ogóle nie wnioskuję o to, żeby ktoś sędziował dla mnie szczęśliwie, tylko chciałbym, żeby ktoś sędziował boisko. Będąc teraz u sędziów, sędzia mówi, że no, popełnił przy drugiej bramce ewidentny błąd, ale jest to jego błąd od pierwszy od dziewięciu lat. No okej. Co dalej? Mamy drugą, pierwszą bramkę, uderzenie w głowę. No to jest, no nie chcę takich słów jakichś tam e, złych użyć, no ale no nie możemy takich błędów. No jest czterech sędziów, no jest uderzenie piłki w głowę, w tył głowy.
Ławka Chojniczanki krzyczy, że ręka, ręka i sędzia instynktownie podejmuje decyzję. No jesteśmy, no moja praca jak ma być dzisiaj oceniona, jeżeli są trzy kluczowe momenty w tym meczu i trzy kluczowe momenty są bardzo negatywne dla mojej drużyny. Bardzo, nie negatywne, tylko bardzo negatywne. No nie możemy tego puścić tak płazem, no bo złość moich piłkarzy, ten cały wysiłek, który stworzyli na trudnym terenie, no bo wiemy, że Chojniczanka jest zespołem u siebie, szczególnie grającym dobry, dobre zawody, wymagającym bardzo przeciwnikiem. Mieli swój dobry plan pewnie na ten mecz. My go dobrze wyblokowywaliśmy, my graliśmy tak, jak chcemy grać na wyjazdach. No i wszystko się układa i wkracza czwórka sędziowska do akcji. Po tym jest strasznie kontrowersyjne sytuacje po meczu, rozdawanie kartek, no niepanowanie nad tym. No nie na tym, nie na tym to wszystko polega i wydaje mi się, że sędziowie powinni być neutralni, no ale my kolejny raz, nie tłumaczę się, wiadomo, że pewnie zostanę skrytykowany przez hejterów i tak dalej, i tak dalej, za to, że tłumaczę postawę drużyny tymi fatalnymi błędami niby sędziego, ale to jest fakt. Ja mogę powiedzieć, kiedy mój zawodnik zrobi ewidentny błąd, mogę powiedzieć tak, popełniliśmy błędy systemowe, będziemy analizować, będziemy to doskonalić w zajęciach treningowych, bo na to mam wpływ. No ale nie mam wpływu na tak karygodne błędy sędziów. No i teraz przy rozmowie, no jeżeli to jest fakt, no widzę, że druga bramka jest ewidentnie spalony, no to jest mój błąd. Jeżeli faktycznie uderzenie w głowę, to jest też mój błąd. No i jeżeli jest uderzenie zawodnika w twarz bramkarza, to też jest mój błąd. No i co ja z tym mam zrobić? No nie można tak, to jest zawodowa piłka. Mnie też ktoś ocenia. Potencjalnie każdy z nas może yy, za to, za to zostać mocno ukarany. No a tutaj takie rzeczy się dzieją. Ja wiem, że nie ma waru, ale są szkolenia, są inne działania. No przepraszam bardzo, mnie ktoś ocenia i mówi, jak nie wygramy, że jestem słabym trenerem, a w drugą stronę bez echa, no nie może tak to być, naprawdę. Uważam, że no jeżeli... No chciałbym pogratulować Chojniczance, ale uważam, że to jest pyrrusowe zwycięstwo. No i tak to po prostu zostawiam. Na pewno przyjeżdżaliśmy tutaj z dużym nastawieniem, dużo energii mnie kosztowało przygotowanie do tego meczu, bo mam tutaj sentyment do tego klubu, do tych ludzi, którzy tutaj pracują. Wiem, jak ciężko pracują codziennie, żeby, żeby ten klub funkcjonował jak profesjonalny klub i na pewno widać to gołym okiem, bo wiele tych rzeczy, które tutaj jest zrobionych, gdzieś jeszcze sam pomagałem tworzyć. No ale tak jak powiedziałem, dużo energii mnie to kosztowało, a po meczu jestem naprawdę z tym bardzo sfrustrowany. Nie chciałbym dalej tego omawiać. Tak jak powiedziałem, pierwsza połowa lepiej w ataku musimy zagrać, bardzo konsekwentnie w obronie graliśmy. W drugiej połowie po korektach bardzo dobre momenty w atakowaniu.
Zdobyta bramka, no a później już po prostu to wszystko było takie, szczególnie na końcu, jak dostaliśmy drugą żółtą kartkę, chaotyczne, te wrzuty tych, tych piłek w stałych fragmentach, przy stałych fragmentach, wejście Foriego, żeby jeszcze coś zmienić. Myślałem, że piłka jest taka, że raz ci daje, raz ci odbiera i że będziemy mieli tą nutkę szczęścia i zdobędziemy przynajmniej na dwa dwa i to my będziemy taki czuć troszkę mniejszy żal, ale tak się nie stało, przegrywamy na pewno. Jak powiedziałem, przeanalizujemy i poprawimy pewne rzeczy w zajęciach treningowych, ale no mówię, nie chcę tłumaczyć siebie ani drużyny, ale no tak nie może być i musimy to po prostu pokazać, bo, no bo, bo mówię, no jestem zły na to, jestem zły, wściekły i, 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 i koniec. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Ja poproszę Wojciech Piepiorka, Radio Weekend F M. Panie trenerze, nie mógł Pan nie słyszeć tych przykrych słów, które kiedy schodził Pan z, z murawy po meczu, padały pod Pana adresem. No można było się spodziewać, że chlebem i solą Pan w Chojnicach witany nie będzie, zważywszy na okoliczności Pana odejścia, no ale chyba aż tak przykrego przyjęcia nie mógł się Pan spodziewać. Ma Pan coś do skomentowania w tej sytuacji?
Nie, to jest reakcja kibiców, mają do tego prawo, nie wszyscy będą mnie lubić, nie wszyscy będą mnie szanować. Ja mam czyste sumienie, ja wiem, co Chojniczanka zyskała przez moje odejście. No i ja, tak jak powiedziałem, no mógłbym odbijać piłkę w drugą stronę, ale tego nie zrobię, bo moja inteligencja nie, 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 nie pozwala na to, żeby wdać się z grupką ludzi w jakąś szermierkę. Uczciwie powiem, że no, słyszałem jakieś tam krzyki, często padało moje nazwisko, ale co mówili ludzie, to naprawdę byłbym nieuczciwy, jakbym powiedział, że słyszałem to i przejąłem się tym. Także, no tak jak powiedziałem, zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy mnie lubią, a nie chcę odpowiadać, bo za dużo ludzi w Chojnicach bardzo szanuję i mam do nich duży szacunek, dlatego nie chciałbym, żeby cokolwiek powiedzieć złego, co by zaważyło na jakichś tutaj opiniach czy coś. Po prostu jestem, e, że tak powiem, mądrym człowiekiem i potrafię sobie to e, puścić od tak. Ktoś krzyczał, ale kto to, ja nie wiem, bo gdyby ktokolwiek chciał coś wyjaśnić ze mną, to by usiadł ze mną twarzą w twarz albo przyszedł, by powiedział na spokojnie, bo tak robią ludzie inteligentni i wyjaśniają takie krzyki, ura, bura, to, to ja nie jestem w ogóle, nie jestem płochliwym gościem, żeby się czegoś tam przestraszyć. W piłce działam naście lat, także kompletnie nie. No ci, co mają do mnie pretensje, okej, rozumiem.
Jeszcze jedno pytanie o O te porównania, które się nasuwają same, zważywszy na to, że jest Pan osobą, która łączy i Chojniczankę, i Podbeskidzie i mamy, jesteśmy dzisiaj po meczu pomiędzy tymi dwoma zespołami. Wiem, że na te porównania być może jest trochę za wcześnie, ale może jakieś już refleksje się Panu nasuwają na tym, w tym momencie sezonu. Jak Pan dzisiaj ocenia tę swoją decyzję o porzuceniu Chojniczanki na rzecz Podbeskidzia? Bo póki co, tak jak mówię, jest to wczesna faza sezonu, ale tabela i ten bezpośredni mecz pokazują, że nie była to zmiana na lepsze.
Nie chciałbym nazywać tego porzuceniem, bo, bo to byłoby złe słowo i, i, i musielibyśmy merytorycznie o tym rozmawiać. Yy, powiem tak, yy, to, co, to nad czym pracowaliśmy przez długi okres w Chojnicach i te ruchy, które były zrobione już po moim odejściu, plus wiele takich infrastrukturalnych może rzeczy, które zauważyłem dzisiaj w klubie, budują mnie, że te moje uwagi, wskazówki były w dobry sposób spożytkowane. I na pewno wiem, że Chojniczanka przez konsekwentną pracę jest zespołem, który może zagrać o awans i wywalczyć ten awans. I to jest na pewno fakt i, i tu bym był nieszczery, jakbym powiedział, że w to nie wierzę, że tak może się stać. Uważam, że to, co rok temu robiliśmy tutaj w trójkę szczególnie, to dzisiaj robimy to w Bielsku. Taka sytuacja, że spotykaliśmy się tutaj też i też rozmawialiśmy w różnym kontekście. Ja tłumaczyłem, że to jest zespół, który, który ma nowe osoby, który musi się rozwijać i wiele ze sobą momentów różnych przeżyć. I tak jest też dzisiaj w Podbeskidziu. Podjąłem się takiej na pewno niestandardowej drogi, że budowany zespół jeden, a później drugi, ale lubię wyzwania. Wierzę ludziom, którzy gdzieś tutaj wierzą we mnie i wierzę w mój zespół, i który dzisiaj prowadzę, który będę na pewno rozwijał i konsekwentnie będę dążył do tego, żeby grał skuteczną piłkę. I tak do tego podchodzę. Inne rzeczy, no to musielibyśmy gdzieś tam więcej czasu na to poświęcić, żeby to analizować. My ze zawodników, dwudziestu dwóch nowych zawodników, którzy są w tym zespole i są w ten zespół zaangażowani, plus pięciu zawodników, którzy byli z poprzedniego sezonu. No, jakby wiem, co mam robić, jak mam robić i wiem, jak reagować, nawet chociażby po takim meczu, jak dzisiaj jest, bo wiem, że emocje tutaj nie są naj, najlepsze. A co, nad, co za tym idzie, Tutaj taka dojrzałość musi wyjść i, i przede wszystkim musimy pamiętać o tych wartościach, które mamy z drużyną i, i tak do tego podchodzę. No, mówię, doświadczenie moje pozwala mi na wyciąganie dobrych wniosków. Na piłka nożna jest tak nieprzewidywalna i tak jest czasami nie, w niektórych momentach niewymierna, jak dzisiaj chociażby widzieliśmy, optyczna przewaga Chojniczanki, ale kapitalnie bronimy, nie dopuszczamy do groźnych sytuacji, no a jednak można taki mecz przegrać. No to jest złość i to jest ta nieprzewidywalność, szczególnie w drugiej lidze, gdzie nie ma waru, bo jestem przekonany, że te trzy decyzje, o których mówię, byłyby sto procent inne niż były. Niestety trzeba to znowu wziąć na klatę, wysłuchać tych, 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 tych rzeczy, które na pewno będą spływać na nas, no i pracować dalej. No, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą i, i, i tak do tego podchodzę i, i wiem, że to jest... Wierzę w to, że wszystko, co się dzieje wokół mojej osoby, drużyny i klubu, to na pewno jest coś, co jest nam przeznaczone i pisane. I tak do tego podchodzę. To jest jakaś tam wyboista droga, którą, którą musimy po prostu wspólnie przejść. Ale na pewno taka, no taka frustracja jest, bo, bo gdyby to było tak jak powiedziałem, Chojniczanka by po takich dobrych akcjach zdobyła te bramki, zasłużyłaby, tu bym powiedział, że brawo, super sprawa, no ale takie no pyrrusowe zwycięstwo, no tak to jest w piłce nożnej. Dziękuję bardzo.
A ja mam pytanie jeszcze od naszych kibiców. Z jakim nastawieniem przyjeżdżał Pan do Chojnic? Bo wiemy, że był Pan naszym szkoleniowcem przez wiele lat. Czy traktuje Pan ten mecz jak każdy inny, czy jednak jakiś sentyment i inny sposób myślenia na ten weekend był?
Nie, nie, tak jak wcześniej powiedziałem, już wypowiedziałem się na ten temat bardzo emocjonalnie, bardzo mocno pracowałem nad tym, żeby, żeby dobre nastawienie utrzymać, dobre, dobre takie podejście, spokój, na pewno serce gdzieś tutaj i wspomnienia są bardzo dobre z Chojnicami zawsze dobrze mi się wszystko kojarzy. Mam tutaj wielu, wielu bardzo dobrych kolegów, z którymi mam codzienny kontakt. Lubię to środowisko i, i tutaj przyjeżdżając, no wiedziałem, że przyjeżdżam w takie miejsce, które, któremu też jestem wdzięczny za to, co mi dało. A wiedziałem, że muszę to rozdzielić i, i jednak głowa musi być spokojna, stąd też ten plan na mecz dzisiaj, praca w tygodniu. I uważam, że to był naprawdę dobry plan, który, który no, tak jak powiedziałem, już nie chcę się powtarzać, uważam, że powinniśmy z takim, tak, przy takim wyniku umieć zamknąć i wygrać dzisiaj przynajmniej te jeden zero i mówić o tym w kontekście kapitalnej pracy.